Bajka nosi piękny tytuł Lulaki, Pan Czekoladka i Przedszkole.
Jezu, znowu mielone. Oj, sabat, oj, dzisiaj to chyba dupa mi pierdolnie.
Nie do końca wiem, co jest nie tak z głosem tej kobiety, ale nie wiem czemu, ale brzmi dla mnie tak. I włazi rozmemłane mięso i
No, jam jest mięsny człowiek.
Dziecko miało koszmary, na co receptą było ugotowanie puzli Monster High, aż straciły kolor i wyrzucenie ich. Ja tak miałem spleśniały mózg, że dosłownie mnie śmieszył słowo chleb.
Dzieciaki, macie konsumować warzywa!
Lubię sobie myśleć, że była kiedyś taka sytuacja, że dzieciak zobaczył, że rodzice wgrali mu besta, powiedział coś w stylu Ła! I cholera jebana!
Oj, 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 za to my starsi, my basiory, my czamiele, my samce, my drukarki, my rzępochrony wiemy, o co biega.
Czy ta butelka pierdła? Co to za telepiące się szczury? <laughs> Ty kurwa jeszcze. Leciały te szczury Rolimo, te jakieś takie krety latające, kurwa. <laughs> Jakieś latające spodnie, nie wiem, co to było. Jeszcze kurwa ja się darłem.
A, kurwa jebana, jakie gówno!
Nie, to święty Mikołaj! Jaki wielki! On mnie zje! On jest za duży, mamo, nie!
Tato, nie, mamo! Ble, jakie ostre, nie chcę!
O, Bartek, uważaj, potwór cię zje! O!
Ale ładna, nic tylko cycosić mi trochę i zrobić i o, i o w dupkę.
Wow, ile przekleństw, wow, to tak można?
Big Mac, Big Mac, Big Mac, Big Mac, Big Mac.
Lata temu, setki lat temu, dosłownie, dosłownie 12 lat temu.
Kiedyś to się bawiło tłuczonym szkłem i benzyną, a teraz nie ma wspomnień.
No, jak widzimy, to dziecko się porusza, kappa, więc wiecie, rak.
Ore, ore, dziś cebulę podpierdolę.
Mogę się spytać, dlaczego żywe picie i żywe chipsy zamknęły sałatę kurwa w worku na kapcie? O, widzę pod sobą, że jest Wałbrzych. Po lewej Wałbrzych, po prawej Wałbrzych, naprzód Wałbrzych. Nigdzie nie mogłem odwrócić wzroku. Ale kim jest autor odblokowania seksu?
No dobra, nie będziemy. No, no, Maciuś, wszyscy już widzieli nagranie z happeningu w Kielcach. Każdy już wie, jaki jesteś, jakie masz prawdziwe kolory.
Huberciku, nie żadnych ciastek.
Nie! Wysadzą nas! I będzie koniec śmiechu i radości. Jeżeli popatrzyłeś na ten obrazek i pierwszego zobaczyłeś czerwonego kwiatka, to jesteś schizofrenikiem.
No więc Morson i ten drugi, nie wiem, Paweł Szydłowski go nazwijmy, wiem, że mają imiona, ale moje są lepsze, dają krasnalom łódź, którą dopływają do wyspy Voldemorty. I nagle słyszę.
Jeno ladny żaloży, składam sto na Orawo, z to ryskuje, jedziąc się przez Morawo.
Zaraz. Czemu jeden z tych uploadów ma twarz Leppera? Czy ja się nigdy nie uwolnię od Leppera?
Uwaga! Alarm! Zorganizowane zło! Rząd Wysp Salomona i firma Marabu najeżdżają na Polskę! Damy radę? Analiza zniszczenia ludzkości Burger Bandera stop!
Ty nie wiesz, co zrobić, żeby smakowało dzieciom.
Ach, ten Wojti szuka logiki w kreskówkach, karamba!
A psia zabawa, pan Kleks pomyka w Legolandzie.
Ty gnido! Ty ochydo! Jak śmiesz obrażać się pana szanownego Leppera!
Wypiłem. Obok stoi traktorek. Życie, podobnie jak idealna kobieta, jest okręgiem. Plus fakt, że nie miałby jak zjadać tych ofiar, bo nie miał ust do tego niemowlaka.
Możesz mu nie dawać mamby. I nie ma kurwa, że cukierka, i nie ma kurwa, że kawałek mamby, i nie ma kurwa, że kawałek mamby ma nie jeść i koniec.
O, chce pan coś kupić?
O! Ty zdradziecki utrwalaczu, coś ty zrobił?
A potem patrzą na to, jak jego trup się pali.
Z wielką, cóż, radością właśnie.
Karta zagłady, start, betonaż, ha, Beyblade, Beyblade, B, B, B.
I rzuca tym dzieciakiem i dzieciak się rozklapichowywuje na ziemi i ten płód i
Płód, start!
I wyskakuje taki wielki bobas i w tle leci ta muzyka z Bakuganów.
Kibel? Kibel? To ja się kurwa tyle namęczyłem? A tam kibel? Co?
LGBT, seks, humor, żart.
Kacperki. Nowe pomysły, nowy smak.
Narrator znowu.
Tak wyglądało nasze logo. Teraz wygląda tak.
No więc każdy żył długo i szczęśliwie poza Paszczykłapem i kanclerzem, którzy są zamknięci w bębnie i każdy tańczy Kung Fu Fighter. No.